Słuchajcie, to było pokazane. Słuchajcie panowie, to było pokazane właśnie, że nie tylko mogą być w Szczecinie ciągniki, ale mogą na, w innych miejscowościach też wyjechać i zablokować.
W całej Polsce. Tak.
I województwa też już tam...
Zwłaszcza, że w całej Polsce jest. Dolny Śląsk stoi, tam tak tam było pomorskie, Warmii, mazurskie,
No pomorskie, warmińsko-mazurskie, kujawsko-pomorskie.
To właśnie niech rolnicy wiedzą, że nie jesteśmy sami, nie?
kujawsko-pomorskie, wszystko poszło. Blokady są wszędzie.
Słuchajcie, chciałem podziękować wszystkim, którzy tutaj byli, że pojechali, że jednak jak jesteśmy razem wspólnie, to tylko ilość może zrobić i zrobić wrażenie na rządzie.
Coś można zrobić.
Bo inaczej jak będzie po parę osób, to nic nie wskuramy. Tak jak właśnie dzisiaj było, pokazaliśmy się, poli policja no wkurzona była
Nie, nie, nie.
Nie,
do mnie.
Nie, ale bardzo
nie, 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 super, słuchaj.
Policja była bardzo w porządku, nie można zarzucać.
Ale do mnie mówili. Ja wiem, co do mnie mówili, to, to nie do was.
Ale
Też emocje im puścili.
Jak, jakby byli wkurzeni, stanęliby na drodze do Kotłowa, proszę zjechać.
Oczywiście,
nie, nie, Oni nie mogli zabronić nam, bo po pięć ciągników jest, tylko mówi, jeżeli się umówiliśmy, że, to, że będziecie szybciej jechać, to nie tak wolno, nie?
nie ma. no.
Że jeszcze inni mieszkańcy są, mówię, ale to jest, mówię, na razie pokazane protest, jeżeli będzie, mówię, ewentualnie drugi, to będzie jeszcze bardziej eskalujący. Tak. Bo na dzień dzisiejszy jest tak, i tylko, że oni będą pewno się, jak, no zobaczymy, może nie będzie potrzeba, bo...
Słuchajcie, mi się wydaje tak, czekamy na odzew, czekamy na odzew, bo tam są, powiedzmy, troszeczkę wyżej nas, znaczy to wszyscy się liczą, jak to się mówi. My czekamy na odzew, żebyśmy się nie rozpieszyli, jak to się mówi, że to powiedzmy ten, ten raz tylko był. Tylko teraz powiedzmy rozmawiamy z kolegami, bo wiemy jeszcze dobrze, że wielu kolegów nie dojechało. A też tu powinni być.
nie
Każdy,
Ale myślę, że A do,
w siebie.
nie, każdy...
słuchajcie, że powinniśmy to wykorzystać. Innej szansy już mieć nie będziemy.
Nie, nie.
Nie, nie będziemy mieli A
To jest ostatni nasz rok.
Słuchajcie, każdy...
przede wszystkim, koledzy, nie dajmy się sprowokować. Mogą być różne sytuacje. Jeżeli tam będą jakieś takie odzewy, że tam policja zatrzymuje coś tam, i, bo to różnie to bywa na drodze.
Być,
Nie dać się sprowokować, spokojnie, wtedy żeby sygnały spłynęły, to wtedy będziemy powiedzmy e, rozmawiali na ten temat, e, uzgadniali dalej, że czy, czy próbują nas zastraszać, co robią, żeby to wszystko było na spokojnie.
Ale słuchajcie chłopaki, każdy z nas wie, kto był, kto jakich sąsiadów ma. I następnym razem, kiedy będzie taka sytuacja, żeby nie było tak, że parę osób musi dwa dni poświęcić, wszystkich objechać, żeby skrzyknąć tutaj.
No.
Jak ja do kogoś dzwonię, to niech tamta osoba już sąsiadów wszystkich informuje.
Dokładnie,
I wiemy, wiemy, kto był, a kogo nie było i musimy tamtych zwerbować. I o to chodzi, żebyśmy, żebyśmy się zjednoczyli i byli razem.
I, Bo tu jeszcze taka wiadomość, bo tu Julek dzwonił do mnie, bo okazuje się, że już góra, znaczy chce mówić, że słupy to tylko dwa słupy są w naszym województwie.
No. Tak.
No każdy ma słup na polu, nie?
To nie są. nie, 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 nie.
Dwa i trzy nawet więcej.
Chodzi o tych podstawionych osób. Do przedstawicieli Izby Rolniczej.
Zgłaszają, a przedstawiciele z gmin do delegata lub przewodniczącego powiatu. Żebyśmy mieli nazwiska spisane z wszystkie.
Dokładnie.
Pokazane, bo, bo tak każdy coś tam wie, nie?
Dokładnie.
Ale chodzi o to, żeby każdy z nas, jeżeli wie, że to jest słup, do delegata z Izby Rolniczej, on przekaże powiatowemu lub...
I niech do prawdziwego rolnika trafia
I my wtedy do zarządu, damy to na zarząd, będziemy mieli wszystkie nazwiska.
Przede wszystkim do polskiego rolnika.
mówi...
Pol, polskiego, dokładnie, nie przedsiębiorcy, którzy też właśnie też
Jest taka
Spółki, spółki, pod spółki i tak dalej.
Tak.
Itp. Nikt się tym nie interesuje.
Kto staje, kto staje nam na przetargi właśnie podstawiony, to te nazwiska, nawet jeżeli to sąsiad rolnik, który bierze ziemię, a później odsprzedaje spółce, czy bierze Niemiec od niego.
Nie, no znamy każdego kondycję i możliwości, tak?
Uważamy,
Ile może kupić, tak?
Nawet ten, co rowerem przyjechał dziewięć baniek.
uważamy go za słupa. Uważamy go za słupa, takiego człowieka. I wszystkie nazwiska do przewodniczących powiatów, każdy wie na powiecie, kogo ma przewodniczącego, czy delegata z gminy, a delegat z gminy już poda przewodniczącemu powiatu.
Z tym, że, z tym, że to jest też tak, że to jest jeden z tych postulatów bardzo ważnych, ale są jeszcze nie mniej ważne postulaty.
nie, nie,
Weterynaria
I my tego odpuścić na...
Tak jest.
Odpuścić tego nie
Modulacja.
Modulacja. Niewolników, to jest prawda.
To, że nam zabrali dziesięć procent za darmo, to też
to jest, to jest, to jest pierwsza kwestia.
Świniak od obucha nie może naturalnie zginąć, jak to się mówi, bo jest
To znaczy wszystko się robi. Znaczy,
my, rytualnym.
Tak. Mi się wydaje,
nie muzułmanie jesteśmy.
Że nam się wydaje, że my powinniśmy jako rolnicy, ta instytucja, która powiedzmy jest, która jest finansowana, ona powinna służyć rolnikowi, a nie rolnik instytucji.
ale to
O tego powinniśmy, a to jest na odwrót. W tej chwili to jest na odwrót. I to powinniśmy, znaczy nie to, że przez siłę, ale w jakiś sposób, no, po małymi kroczkami powinniśmy to prostować.
I z czyich pieniędzy są utrzymywani.
Przede wszystkim.
Znaczy tam jest wiele spraw rolniczych, dopiero zaczynamy.
Słuchajcie, jeszcze, jeszcze jest tak, że jest parę firm nawet na terenie tutaj tego e, obszaru, nie tylko, które powiedzmy, jeżeli my jesteśmy, one funkcjonują. Jeżeli nas nie ma, one też nie funkcjonują. I też tych kolegów trzeba by było, nie tylko rolników, ale ci, co skupują i tak dalej i tak dalej podobnych, handlują tym czy tamtym. My jesteśmy, oni istnieją, nas nie ma, ich też nie ma. I też się powinni, ty z nimi też można porozmawiać.
Dzisiaj nie wiecie, bo byliście akurat, byliśmy na strajku, ale żona dzwoniła, Polski cukier przejął stoisko.
No przejął, tak.
Polski cukier przejął stoisko.
Za dwa, dwa, za dwa miesiące w lutym będzie podpisane.
A Stoisław to kto przejął?
Polski cukier.
Polski cukier, ale nie chcę powiedzieć za ile.
Nie chcą za ile, na pewno będziemy rozmawiać jako izby.
Ale wiecie, co jest najlepsze? Polski cukier zostanie teraz prywatyzowany.
Spokojnie,
No i właśnie jednym ciosem osiem spółek kupią.
Będziemy rozmawiać, żeby od polskiego cukru przejąć. Zobaczymy, co się uda zrobić, bo były takie rozmowy, że jak oni to mieli brać, występować, pytali się nas, czy naprawdę my chcemy to wziąć. Aha. Będziemy próbować, chyba że coś się zmieniło, może
No dobra, Wiesiek, słuchaj, co robimy dalej?
Kończymy to?
Nie, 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 nie. Co robimy dalej?
Spokojnie.